Polscy gangsterzy w Night City. Johnny Silverhand. Muzyk, rocker boy, niedoszła gwiazda, uwodziciel, oszust, bandyta, terrorysta, skurwiel, farmazon, bajkopisarz, dwubiegunowiec, koneser różnych środków, alkoholik oraz współzałożyciel zespołu Samurai. Urodził się w listopadzie 1988 roku w Teksasie, co może świadczyć o jego chorobie dwubiegunowej. Pierwszy raz zrobiło się o nim głośno po dołączeniu do muzycznego kolektywu Mobbyn, którego członkami byli oprócz niego niejaki Młody G oraz tzw. Gruby TF2. Grupa wydała kilka poważnych utworów z przekazem, takich jak Dzień Dobry, Sos Ciuchy i Borciuchy, Diss na Adriana Polaka oraz Tylko Policja Szanuje. To ostatnie było solowym utworem Mitomana. W 2001 roku grupa rozpadła się przez kwit Filip Młodego G, który ojebał Silverhanda na pieniądze. Po rozpadzie Młody G wrócił do Gdyni, a Gruby TF2 trafił na CTF Tufort. W 2003 roku trafił do Legii Cudzoziemskiej, żeby uniknąć pobytu w Choroszczy. Tam poznał swojego najlepszego przyjaciela Jacka Murańskiego. Jak wspomina Johnny Srebrna Dłoń, jeden z jego kolegów podczas wojny przyjął za jego kulę. Jak wynika z materiałów dowodowych, był to Jacek Murański. W tym samym roku założył zespół muzyczny i burdel na kółkach, czyli Samurai. Grał koncerty, alkohol lał się hektolitrami, a kokaina X, czyli niebezpieczny narkotyk spożywany od 3 lat, sypał się kilogramami. Przez te wszystkie w Johnnym zrodziła się nienawiść do korporacji. Call of Duty Ghosts. Johnny Silverhand jest również znany jako Lepki Johnny lub dla dzieci jako Inspektor Gadget. Można to łatwo rozpoznać po jego metalowej ręce i wymiennych końcówkach. W 2023 zrobiło się o Johnnym głośno i pojawił się w wiadomościach.
Ten uwodziciel, oszust i bandyta, którego ofiarą padła już ponad setka kobiet, wciąż gra na nosie ścigającym go milicjantom. Każde jego zatrzymanie kończy się brawurową ucieczką przestępcy.
W roku 2023 jego arcywrogiem był Adam Miażdżyciel, znany także jako Adam Security.
Szybkie szoty jak Mbappé, cała sala na PKP. Na uwadze niej w składzie chce być Barbie Girl.
1, 2, 3, let's go!
Gdzie jest ich?
Adam zabił Silverhanda i wsadził mu prosto w cewkę moczową. Trafił do pendrive, który w 2077 roku ukradziony przez Buxtona i podpięty w jego kanał analny. Miało mu to pomóc podczas sytuacji kryzysowej, tak zwanej Pandora Gate. Lecz okazało się, że na pendrive był tak zwany Janek Srebrna Dłoń. Johnny ma stwierdzoną dwubiegunowość, o czym świadczy chociażby jego nienawiść do policji, a także jego twórczość muzyczną.
Trzeba się uzbroić w cierpliwość. Ja pierdolę.
Co za skurwysyny.
TPS, TPS, FLS, tylko policję szanuję, tylko policję szanuję. Panu policjantom, panu policjantom, zaufaj panu policjantom, panu policjantom. Ja kiedyś też policjantom zaufałem, no i chyba możliwie najlepiej wybrałem. Pytali skąd i od kogo to miałem. Na sali widzenia palcem ziomka pokazałem.